W tym odcinku będzie o konfliktach. Czy koalicja rządząca wisi na włosku? Mamy zarzewie konfliktu między Lewicą a Donaldem Tuskiem. Ale nie tylko politycy się kłócą. Również najbardziej upolityczniona prokurator Ewa Wrzosek wypowiada posłuszeństwo uzurpatorowi podającemu się za prokuratora krajowego Dariuszowi Kornelukowi. Dodatkowo kompromitacja Donalda Tuska na arenie międzynarodowej. Czy możemy go już nazywać dyplomatołkiem? A na koniec wisienka na torcie. Musicie to zobaczyć. Jak imperatorka Joanna Senyszyn rozjeżdża walcem towarzysza Czarzastego.
Kochani.
Zachęcam do oglądania w całości tego odcinka i jak zwykle proszę o subskrybowanie mojego kanału. Zaczynamy. Ale na początek chciałem opowiedzieć o najważniejszej sprawie. O tym, jak Tusk się kompromituje. I pal licho, że Tusk siebie kompromituje. Ale najgorsze jest to, że naraża na szwank naszą reputację w oczach naszych najważniejszych sojuszników, jakimi są Stany Zjednoczone. Tusk przed wyjazdem do Francji w ramach koalicji chętnych zwołał konferencję prasową na Okęciu i prężył muskuły. Jak to nie będzie, stawiał do pionu tego Trumpa i pokaże mu, że tej Grenlandii to Trumpie nie ruszysz, bo my będziemy twardo stali w jej obronie. Wyjeżdża gość na spotkanie w ramach szczytu de facto, żeby rozmawiać o sytuacji na Ukrainie. Przyjeżdża tam przedstawiciel Stanów Zjednoczonych i ten po prostu, ja nie wiem, czy wypuszczony przez Niemców, czy przez kogoś innego, mówi to, na co inne kraje by sobie nie pozwoliły. Bo na tym polega świat dyplomacji, że nawet jak coś myślisz, to ubierasz to w takie słowa w ramach dyplomacji, żeby było otwarcie na dialog i poszanowanie obu stron. Tego nie było w wypowiedzi Tuska, zresztą posłuchajcie jej.
Nie ulega wątpliwości, że tematem nieprzewidzianym przez nas i nie, nieplanowanym będzie też kwestia Grenlandii. Ona wzbudziła bardzo dużo emocji w całej, w całej Europie i no, dla Polski dwie rzeczy są jasne i bardzo trudne do pogodzenia, nie oszukujmy się, ale, ale są w sposób oczywisty, jasne i jednoznaczne. Żaden członek Paktu Północnoatlantyckiego nie powinien atakować czy grozić drugiemu członkowi Paktu Północnoatlantyckiego. Inaczej NATO traciłoby sens, gdyby, gdyby w obrębie tego paktu dochodziło do konfliktu czy, czy wzajemnych agresywnych kroków.
Tuskowi zadedykowałbym pewien cytat, na czym polega dyplomacja. Oczywiście w cenzuralnej formie, bo jest takie powiedzenie. Dyplomacja to sztuka powiedzenia komuś, żeby uciekał, żeby się wynosił, ale w taki sposób, żeby ta osoba poczuła ekscytację nad zbliżającą się podróżą. I na tym właśnie polega dyplomacja. A Tusk jest dyplomatołkiem, wystawił siebie po prostu na froncie przeciwko prezydentowi Donaldowi Trumpowi. I oczywiście musiało się to tak skończyć, że po spotkaniu w Paryżu Tusk podwinął ogon. Posłuchajcie tej kompilacji, którą wrzucił na Xa Max Hibner. Pierwszą część już słyszeliście, teraz puszczę wam To, co Tusk powiedział po spotkaniu na konferencji prasowej w ambasadzie Polski w Paryżu.
Czy kwestie Grenlandii i Wenezueli, na ile były poruszane podczas tego spotkania i na ile słowa i czyny ze strony amerykańskiej podważają wiarygodność Stanów Zjednoczonych jako partnera?
Nikt nie chciał psuć nastroju dobrej współpracy w sprawie Ukrainy. W związku z tym nikt, nawet pani premier Danii, w kwestii Grenlandii nie poruszał. No bo dzisiaj tematem była nasza wspólna praca razem z Amerykanami na rzecz gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy.
No normalnie dyplomatołek. No inaczej niż kompromitacja nie można tego nazwać, bo to jest całkowita kompromitacja. Został wypuszczony jako taki bulterier interesów niemieckich. Niemcy starają się ze wszelkich sił odsunąć Stany Zjednoczone. I o tym mówi Friedrich Merz, że oni są gotowi na wzięcie odpowiedzialności za Ukrainę, ale także za Unię Europejską. Pytanie, czy my jako Polacy zgadzamy się z taką właśnie formą, żeby to Niemcy brali za nas odpowiedzialność. Raczej historycznie myślę, że patrząc wstecz, nikt z nas by się na, taką, na takie rozwiązanie nie zgodził. Ale Tusk robi wszystko, żeby właśnie to zaistniało. Tusk jest mistrzem wypychania. Jak był szefem Rady Europejskiej, to na polecenie Angeli Merkel wypchnął Wielką Brytanię z Unii Europejskiej. O tym pisały gazety w Wielkiej Brytanii, że autorem Brexitu jest właśnie Donald Tusk. I dzisiaj Tusk wypycha, ale Stany Zjednoczone z Europy, cały czas robiąc tego typu prowokacje. Oprócz tego upatruje w tym dla siebie szansy politycznej, bo wie, że Donald Trump go w życiu nie przyjmie w Białym Domu i wie, jaki jest stosunek amerykańskiej administracji do samego Donalda Tuska, dlatego Tusk wy- wybiera konfrontację. A to, że bierze nas jako Polskę i Polaków za zakładników, co go to obchodzi? Niemcy, Francuzi i wszystkie państwa Europy Zachodniej skrzętnie wykorzystują tą chęć Tuska do bycia frontmanem antytrumpowym, bo często go wypuszczają, ale później jak przychodzi co do czego, to Tuska nie dopuszcza się do głównego stolika. No, byliśmy świadkami tych obrazków z ostatnim wagonem. No i wczorajsza konferencja po tym szczycie też wiele mówi, bo widzimy na niej liderów. Jest kanclerz Niemiec, jest prezydent Ukrainy, jest prezydent Francji, jest premier Wielkiej Brytanii i są przedstawiciele Stanów Zjednoczonych. Miejsca dla Tuska nie znaleziono. Tusk musiał organizować swoją konferencję prasową w ambasadzie Polski w Paryżu. No ale przecież oni mają świadomość, że to jest jak płachta na byka. No nie, nie po to chcą się dogadać ze Stanami Zjednoczonymi, dobić dealu w sprawie Ukrainy, żeby czerwoną płachtę wystawiać w postaci Tuska. Trochę oleju w głowie mają, tylko Tusk jest po prostu zadaniowany. Wewnętrznie Tuskowi też najlepiej nie idzie. Właśnie podał informację, że reforma Państwowej Inspekcji Pracy nie będzie kontynuowana i jego decyzją temat jest zamknięty. A przypomnijmy, co cztery dni temu mówił Czarzasty na temat tej reformy, na temat praw pracowniczych.
Dopóki lewica będzie w rządzie, skończył się taki czas, że prawa pracownicze będą ograniczane pracownikom.
To znaczy...
My bronimy pracowników.
Sztandarowy projekt Lewicy dotyczący uprawnień Państwowej Inspekcji Pracy, aby reagowała, kiedy pracodawcy omijają prawo i zamiast proponować umów o pracę, omijają to poprzez różnego rodzaju umowy B dwa B, została wywalona do kosza. Na koniec tego poprzedniego roku słyszeliśmy o karczemnej awanturze na Radzie Ministrów, konflikcie, w którym minister, czy ministra według ich, ale nie będę tego określenia używał, minister Dziemianowicz-Bąk próbowała przemycić poprawki, na które nie było zgody rządu.
Jak ja to słyszę, to dostaję furii.
No i w związku z tym wyrzucił cały projekt do kosza. A ten projekt z punktu widzenia lewicy jest niezwykle istotny, wpisują sobie go na sztandary. No ale jeśli liczylibyście na jakąkolwiek podmiotowość ze strony polityków lewicy, że oni będą walczyli po prostu do ostatniej krwi o to, żeby ich postulaty zostały przeprowadzone, no to jesteście w błędzie, bo są tam koniunkturaliści, którzy po prostu liczą wyłącznie na stołki. Zresztą, skoro Donald Tusk miał w głębokim poważaniu swoje konkrety, swoje propozycje programowe, to dlaczego miałby się przejmować propozycjami lewicy? Ale posłuchajcie koniunkturalisty Trele Morele, Tomasz Trela, wybitny tytan intelektu lewicy, jak odnosi się do właśnie decyzji Donalda Tuska? No bojowy nastrój, ale tylko kiedy ma obrażać polityków Prawa i Sprawiedliwości, kiedy ma walczyć o merytoryczne programy, merytoryczne propozycje, no to wywiesza białą flagę.
Czy Lewica zaliczyła porażkę, bo premier powiedział jasno, ustawa o Państwowej Inspekcji Pracy, dająca specjalne uprawnienia pracownikom Inspekcji Pracy, przekształcania umów cywilnoprawnych w umowy etatowe. Sprawa jest zamknięta, podjąłem decyzję, żeby nie kontynuować prac nad tego typu reformą.
No i ja przyjmuję do wiadomości stanowisko pana premiera. Wiem, że dzisiaj pan marszałek Czarzasty ma mieć spotkanie z panem premierem Tuskiem. Będą rozmawiać nie tylko o tej sprawie, ale jeszcze o innych sprawach. Trzeba przyjąć pewną modyfikację tego, tej ustawy, biorąc pod uwagę, że w tle jest kamień milowy i koszt tego kamienia milowego jedenaście miliardów złotych. I w moim przekonaniu trzeba znaleźć taką formułę, żeby no, do, do realizacji tego.
Kamień milowy, czyli Polska musi, zobowiązała się do wypełnienia tego.
No, nic się nie stało. Przecież, panie premierze, proszę się nie obrażać, my chcieliśmy dobrze, ale skoro pan premier sobie nie życzy, to my to, to Włodzimierz Czarzasty się z panem spotka i wytłumaczy, przeprosi. Tą drogą lewica jak będzie podążała, to mamy murowane, i to jest dobra wiadomość, mamy murowany fakt, że nie znajdą się w kolejnym parlamencie. Dokładnie to samo czeka Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Tak na marginesie chciałem wam opowiedzieć o tym, że tam trwa bój o to, kto zostanie Spadkobiercą nie, syndykiem masy upodłościowej po Szymonie Hołowni. No i w tym boju uczestniczy czterech polityków, z czego podobno trzech zawiązało sojusz. I to są takie tuzy, posłuchajcie tych nazwisk. Paulina Hennig-Kloska, Ryszard Petru i Joanna Mucha zawiązali sojusz przeciwko Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz. Powiem wam tak, jeśli myślicie, że w waszym życiu nie dzieje się dobrze, to zawsze pomyślcie, że moglibyście być posłami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i mieć perspektywę, że ktoś z tej trójki zostanie waszym szefem. Paulina Hennig-Kloska, Joanna Mucha, Ryszard Petru. No i co? Nie poprawia wam się nastrój? Zawsze może być gorzej. Naprawdę. Nie zazdroszczę politykom Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No ale oni idą też na dno. A ten wybór między dżumą a cholerą w sumie to nie nasz problem, prawda? A przed wami tylko mała próbka tych możliwości intelektualnych. Rozmowa właśnie tych trzech, a nie, w zasadzie jest jeszcze pani Pełczyńska-Nałęcz, czyli rozmowa wszystkich kandydatów i pani Mucha, która mówi o swoich kwalifikacjach. Dlaczego ona się nadaje na szefową tej partii? <laughs> Giertych by się uśmiał.
Ja się znam na zarządzaniu, bo jestem po zarządzaniu i zajmowałam się zarządzaniem, bo zarządzałam bardzo trudnymi projektami.
Ja się znam na zarządzaniu, bo jestem po zarządzaniu i w ogóle zajmowałam się zarządzaniem, bo zarządzałam dużymi projektami. No pani Mucha, powodzenia Polsko dwa tysiące, powinno się powiedzieć Polsko dwa tysiące dwadzieścia sześć, bo w tym roku to ostatecznie będzie wasz koniec. Rewolucyjne nastroje również w prokuraturze nielegalnie przejętej. Można powiedzieć, że rewolucja pożera własne dzieci, bo oberwało się uzurpatorowi, przebierańcowi Kornelukowi, który odciął się od Ewy Wrzosek, od jej wypowiedzi, która była, no, oprócz tego, że mało smaczna, to debilna w kontekście, a nawet wam nie będę tego przywoływał. W każdym razie Korneluk został zapytany w nielegalnej T V P, jak on się do tego odnosi. No i posłuchajcie, co powiedział Korneluk.
Czy pan wprowadził jakieś zasady, bo wprowadzi wypowiadania się prokuratorów w mediach społecznościowych, tego co piszą? Piję oczywiście do e, ostatniego wpisu pani minister, pani, przepraszam, prokurator Wrzosek, który tak rozpalił niektórych w sieci. E, O jeden most za daleko?
Nie wprowadziłem żadnych zasad co do wypowiadania się prokuratorów w mediach publicznych. Uważam, że każdy odpowiada osobiście za słowa, które właśnie w mediach społecznościowych publikuje. I zachęcam prokuratorów do publikowania. A jeżeli chodzi o ten jeden wpis, no cóż, nie tylko ja, ale wszyscy, z którymi ja rozmawiałem, nie słyszałem zdania pozytywnego w odbiorze tego wpisu.
Czyli jednak prokuratorzy powinni uważać na to, co piszą.
Ale nie tylko prokuratorzy. Każdy, każdy obywatel powinien mieć świadomość i uważać, co pisze, jak pisze, bo tym wpisem może wyrządzić krzywdę, ale także może otrzeć się o e, odpowiedzialność karną.
Czy pan Korneluk sugeruje, że pani Wrzosek będzie ponosiła odpowiedzialność karną? Nie, przecież właśnie umorzono jej sprawę, że co prawda zaistniała możliwość popełnienia czynu zabronionego, ale szkodliwość społeczna jest niska, bo pani Wrzosek miała nie pisać pism procesowych jako prokurator, tylko miała to zlecić kancelarii. Wiecie, amerykańska kancelaria miała pisać pisma, drukować na własnych drukarkach, ale jaka tam szkodliwość? Co tam, skoro Ministerstwo Sprawiedliwości oceny wniosków może wysyłać do prywatnego podmiotu, mimo że zatrudniamy urzędników, to co? No to, to typowa prywatyzacja państwa. Teraz akty oskarżenia będą pisały kancelarie amerykańskie, oceny wniosków będą dokonywały y, zewnętrzne, prywatne firmy. Taką mamy Polskę uśmiechniętą w Donalda Tuska. W każdym razie, wracając do tematu, nie spodobała się ta wypowiedź pana Korneluka Ewie Wrzosek najwyraźniej, bo do tej wypowiedzi odniósł się jakiś użytkownik na Twitterze, który zjechał od góry do dołu Korneluka. Będę przywoływał całego wpisu, ale no atakuje od góry do dołu Korneluka, pisząc, że pan chyba żyje w jakimś innym świecie, albo robi pan z nas wszystkich kompletnych idiotów, mówi pan ze swoją kamienną twarzą, że z dużym spokojem patrzy w lustro i tak dalej. Skandal. I odnosi się też do sprawy Wrzosek ten wpis. Po czym internauci wychwycili, że ten wpis stek pomyj skierowanych do tego uzurpatora, który jest z ich gangu, zretweetowała Ewa Wrzosek. Historia jest nau- najlepszą nauczycielką życia. I historia lubi się powtarzać. Rewolucja pożera własne dzieci. Ani jednego, ani drugiego mi nie szkoda. Towarzysz Czarzasty zgodnie ze swoim dorobkiem z przeszłości chce ograniczać w Polsce wolność słowa. Dlatego apeluje do prezydenta Nawrockiego, aby ten podpisał ustawę dotyczącą Digital Service Act, czyli tak zwanej dyrektywy unijnej, którą dzisiejsi rządzący wykorzystali, przemodelowali w taki sposób, żeby takie jak kanały jak mój de facto nie mogły istnieć, żeby mógł sobie urzędnik czy jakiś sygnalista lewicowy mógł decydować, że e, ten Kanthak to wiecie, dezinformuje, bo mówi prawdę o Tusku, to nie wolno, niedobra taka. No i Czarzasty odwołuje się do tego, co się ostatnio działo na Groku, jak sztuczna inteligencja się rozwija. No i posłuchajcie jego wywiadu w Radiu Z.
I sztuczna inteligencja w, w rękach szaleńca, mówię o Musku, doprowadza do tego, że jest, są, w tej chwili jest taka moda na rozbieranie kobiet, mężczyzn i ja się...
Musk jest szaleńcem, pana zdaniem?
Tak, oczywiście. Nie.
No i w kontekście stanowiska Czarzastego, który no, szuka pretekstów, żeby uderzyć po prostu w wolność słowa, nie miejmy złudzeń, chciałem wam przywołać ripostę Joanny Senyszyn. To są antypody moich poglądów. Nie zgadzam się z Joanną Senyszyn, myślę, że w każdym poglądzie. Albo przynajmniej prawie w każdym. Ale to, jak zripostowała Czarzastego, no znana jest ich miłość do siebie. Posłuchajcie, co, se, co Senyszynowa o, mówi o Czarzastym.
Sam nie wie, co zrobić, żeby wzbudzić zainteresowanie. No teraz chciałby być rozebrany. Pewnie jak go Grok nie rozbierze, sam się rozbierze.
Pięknie, prawda? No, rzeczywiście Czarzasty jest atencjuszem. Widzimy, że wykorzystuje stanowisko marszałka do tego, żeby po prostu kreować zainteresowanie wokół siebie. Jego szef kancelarii, towarzysz Siwiec, powiedział tak. Przez dwa miesiące nie było żadnego gestu ze strony Pałacu Prezydenckiego w kierunku marszałka Sejmu. I brawo, panie prezydencie, bardzo dobrze. Są ludzie, z którymi nie warto nawet dyskutować. Taką osobą jest towarzysz Czarzasty, który nie szanuje urzędu prezydenta, który nie zna swojej roli w konstytucji, który mówi, że skoro prezydent wetuje, to on będzie wetował projekty prezydenta. No to baju, baju, panie Czarzasty. Prezydent będzie, a pana już dawno w polskim Sejmie, mam nadzieję, też nie będzie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.